Cześć, siemano, mamy minievent, który, jak widzicie, polega na tym, że będą legendy przeklęte. O co w nim chodzi, bo to jest nowa mechanika, także szybko omówimy i zobaczymy, na czym to polega, bo mamy godzinę 17:55, a od 18 do 21 jest wejście w poniedziałek, sobotę i niedzielę. Także w Ithan pojawił się Temitaf, który nas tam wpuszcza i od 18 do 21 będzie nam dawał, no zaraz będziemy musieli na tej mapie wydobywać odłamek rubelitu oraz dostaniemy receptę, która ich łączy, żeby monety, za które możemy kupić kryształowe przedmioty legendarne. No, żeby rubelit wydobyć, to sądzę, że to wygląda tak, bo ten event jeszcze nie jest odpalony. I trzeba wydobyć 4 różne, by połączyć w monetę. Za 3 monety można kupić 5 użyć jakiegoś legendarnego przedmiotu. Na rubelitach, gdzie można je wydobyć, są mapki PvP i jest to levelowo chyba prawie jak otchłań dobierany z tego, co widzę, bo od 30 do 50 levela, ja oczywiście swoim 40 będę. No i ten kilof ma 300 użyć, czyli możemy 300 rubelitów wykopać i do połączenia, tak jak mówiłem, są potrzebne 4 różne, więc można nimi handlować, bo jak ktoś ma pecha, to może kopać cały czas te same i brakować mu czwartego. Będzie również taki o krwawy golem, który nam coś tam miesza, teleportuje w inne miejsce, niewidzialny strój, legendarne błoga, błogosławieństwa i można z nim walczyć i zdobyć super itemy, czy tam no coś. Zobaczymy, czy będzie silny, czy nie. Oczywiście spróbuję go upolować na filmie. Teraz widzimy się już w grze i oczekujemy na wpuszczanie nas. Także jesteśmy już w grze. Demitaw znajduje się pod Roanem obok studni. Klikamy z nim, rozmawiamy i przenosi nas na specjalną lodową mapę, gdzie jak już widać są tłumy i czekają. Takie wydarzenia ożywiają bardzo grę. I tutaj mamy Temitawa znowu i pokazuje nam swoje błyskotki. Możemy też kupić teleporty na przeróżne mapy, na E2 przede wszystkim. No i tutaj są oczywiście nasze przeklęte legendy. Hełm jest fajny, ponieważ posiada oślepienie. Tutaj jest fajny pierek z OR-ką, reszta to tak słabo, bo krytyczna osłona na szyję na 40 level, łapy klątwa mi niepotrzebne, a buty cewek, więc tak średnio bym powiedział. No i potrzebujemy sobie jeszcze, no prowadź do jaskini nie możemy i typ może nam dać zwoje pomocnicze, także widzimy się o 18. Dobija powoli nam już 18, także możemy zobaczyć, chcę darmowy pakiet. Typ nam daje ucieczki z walki. O, działa tylko tutaj, to fajnie. I to też, także chcemy jeszcze nas kilof. Otrzymaliśmy kilof. I I ten. I zwój na tego. Nie posiadam klucza. Dobra. Tutaj sobie zabiję typa. Bo oczywiście o to tu chodzi, żeby też zabijać przeciwników, bo oni nie mogą kopać tego. A jak wygląda cała mapa? O, fajna, fajna. Czy widać tutaj golema tego? Nie widać, ale jest dużo przeciwników, których pozbieram sobie punkty honoru na pewno. Zaraz ich wszystkich stąd wyrzucę, to jest taka krwawa łaźnia. Potem pewnie poprzyspieszam po prostu i będziecie oglądać, jak biegam i próbuję to rozkopywać, zabijam wszystkich i w ogóle. O, tutaj kolejne punkty honoru. Zabijam wszystkich, no czemu by nie, no co mi szkodzi, tak? Tutaj 10 zwoi orzeźwienia ludzie mają, także będą wracać co chwilę. Ale ja zaraz spróbuję coś wykopać również, żeby wam pokazać. Nie wiem, tutaj są tylko portale widoczne, więc trzeba poszukać i polatać. <clears throat> Ludzi jest masa. O, ten się poddał, tak będzie szybciej. Teraz tego sobie zdedam. Dla mnie to jest krwawa łaźnia. <laughs> Dla mnie to jest dedańsko. Wywalone w szukanie tego, ale dobra, zaraz to poszukam, tak? Ale materiał na film też musi być, skoro na krwawych łaźniach nie ma przeciwników, to tutaj się pobijemy. Dobra, to ja teraz bez komentarza poszukam sobie, poprzyspieszam jak są te walki, jak znajdę tą rudę, żeby ją wykopać, to widzimy się. Znaczy słyszymy się, bo widzieć to będziecie ciągle, tylko w przyspieszeniu i z muzyczką.
Drink, think deeply as I sink. Finally, someplace I found peace in the dark of night. Tabletops, counters in the early hours. Stone cold inside. Banging drops, dancers, never needing answers. We wander all alone, but we can't find the street lights call. We wander all alone, but we can't deny we are the streetlight people.
Okej, po wielu minutach szukania tego klucza do szkatułki, ewentualnie do wykopania tego lub tego golema, znalazłem na razie tylko klucz, więc otwieramy szkatułkę, a w szkatułce lotłem monetę, no cóż. Szukam dalej golemu i tych posągów do wykopania, bo jak widzicie dalej mam 300 użyć kilofu, może mi się uda znaleźć, wierzcie we mnie. Udało mi się, zrespiło się przede mną zamarznięty kryształ, także kopiemy i dostałem trzecią część rubelitu. Uhu, teraz zostało jeszcze do zaliczenia znaleźć golema. O, udało mi się znaleźć zamarznięty kryształek, a w nim trzecia część rubelitu. Super, uhu. Wow, i kolejny. Znowu trzecia część, no co ma być? Cyk, kolejny kryształ. Pierwsza część, uhu, tu dużo walk, otwieranie tego. Golema nie mogłem znaleźć, ale klucz znalazłem. Może jeszcze golema znajdę, zobaczymy. Ale event bardzo słabiutki, trzeba biegać, nie wiem, no przynajmniej leg eventowych sobie nie nafarmił przeklętych, więc jest plus. Mi się to nie podoba, nie wiem jak wam, możecie napisać w komentarzu, ale fajne walki były, PH można było sobie nafarmić. Trzymajcie się, siemano.